Dzień dobry, tu Jinrago. Dzisiaj pokażę Wam, gdzie można pójść, jeżeli D L są zboostowane. To znaczy, że są zboostowane, to znaczy, że respią się dwa razy szybciej, dają dwa razy więcej expa i dają dwa razy większego lota, szansę na lota. I pokażę Wam takie trzy miejsca, gdzie można pójść i poekspić. Wszystkie te trzy miejsca bardziej pokazane i omówione są u mnie na kanale. Oraz jak się tutaj dostać i jak tutaj dojść. Więc linki do tych filmów dam pod tym filmem i tam będziecie mogli zobaczyć, gdzie to dokładnie jest i, ta, i tak dalej. Jeżeli chodzi o rycerza, no to wydaje mi się, że dobrze mieć sto trzydziesty level, żeby chodzić na D L, w ogóle je expić i wtedy możecie nosić firewalki, ponieważ przed sto trzydziestym levelem nie możecie ich założyć. To jest trochę za wysoki level moim zdaniem. Cipsoft mógłby to zmienić i zaniżyć trochę już level tych firewalków do jakiegoś osiemdziesiątego, bo to jest jeszcze z czasów starej Tibii tak naprawdę i, i mało kto o, się wybiera na D L już na takich levelach jak sto trzydziesty, a naprawdę warto, szczególnie spraye, możecie to zobaczyć na, na tamtym jednym z tych filmów, gdzie biję właśnie D L na P O I, które będą pokazane za chwilę i, i warto od czasu do czasu się wybrać na te D L. Oczywiście będzie tam bez tego, jak są zboostowane, duże prawdopodobieństwo, że zrobicie kosmiczny waste, ale właśnie bez tych firewalków zrobicie jeszcze większy waste i też to sprawi, że będziecie musieli wychodzić częściej na repaka, a wszystkie te respy nie są blisko depo, więc trzeba kawałek na nie przejść i chodzenie na repaka częściej sprawia, że no po prostu jest to bardziej uciążliwe. Nie mówię, że D L się nie da bić na mniejszym levelu niż sto trzydziestym, no bo oczywiście, że się da, ale tak jak mówię, przez to, że nie możecie używać firewalków, będziecie częściej biegać na rapaki i będziecie generować większego waste'a, chociaż kiedy one są zboostowane, jest duże prawdopodobieństwo, że coś tam wam wypadnie i ten waste będzie dużo mniejszy, albo nawet zrobicie profit. Właśnie tu mamy drugie miejsce, są to właśnie D L na P O I, jak tutaj dojść i to wszystko właśnie w tym drugim filmie. I tu trzeba mieć osiemdziesiąty level, żeby się dostawać na to, tego respa. I, i też całkiem przyjemne, przyjemna miejscowa, nie taka przyjemna jak Fenrock, bo nie da robić się loopów, musicie biegać tak z jednego pomieszczenia do drugiego pomieszczenia, ale w każdym tym pomieszczeniu są po trzy do pięciu D L i, i można tutaj całkiem przyjemnie poekspić. Wydaje mi się też, że trochę słabszy resp jest na tym respie na P O I niż na Fenrock, ale to tak mi się tylko wydaje, nie wiem, czy tak jest naprawdę, czy nie, ale tak mi się wydawało, że tutaj się troszkę wolniej respiły te D L niż, niż tam. E, też można się dzielić tymi respami. Tutaj dwie osoby na pewno by się zmieściły na takim levelu jak ja, na Fenrock na pewno z dwie osoby by się zmieściły na takim levelu jak ja, a jeszcze jakby te tereny wszystkie były razy dwa, to myślę, wydaje, że na Fenrock to z cztery osoby mogłyby sobie zająć jakąś tam jedną ćwiartkę tego respa. Tutaj na tym respie ewentualnie trzy osoby by się zmieściły. I teraz trzecim miejscem, które Wam pokażę, są, jest droga na First Dragona. I to miejsce jest tylko dostępne raz w roku, kiedy właśnie jest First Dragon i to jest połowa stycznia do połowy lutego, ale jak widzicie były D L zboostowane w tym czasie, jak ja tutaj je biłem właśnie paladynem na tej drodze i kręciłem tutaj dwa miliony na sto pięćdziesiąt procent, strzelając sobie z kuszy po jednym. Robiłem tutaj naprawdę dobry profit, bo jak widać dropiłem tu dużo royal helmetów, trofi, D S M-ki, no bardzo fajne miejsce. I naprawdę tutaj nikt nie przychodził, bo poszedłem na tamte wszystkie poprzednie respy, które wam pokazałem wcześniej i tam było po trzy cztery osoby, a tutaj nikt nie biegał i sobie tutaj samemu biegałem. Więc bardzo e, dobra alternatywa, o, alternatywna opcja. E, oczywiście dostępna tylko przez miesiąc w roku, ale jeżeli akurat się trafią D L w tym czasie, no to możecie tutaj przyjść. Jeszcze takimi innymi respami, gdzie moglibyście się udać, to jest Darashia, tam możecie pójść na D L, na to piętro minus dwa, możecie pójść także na Fibule, na Faku i możecie udać się na Karlin pod depo, tam na Smoki i D L i tam też można sporo tych D L znaleźć, ale to takie trzy najlepsze spoty. Nic, do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye.